DriftShow Podkarpacie w Dynowie to była impreza głównie postawiona na show, na pokazy drifterskie, jednakże odbyły się tam także zawody drifterskie, w których brałem udział i o nich właśnie Wam opowiem. W top 16 trafiłem na Karola Pardiaska. Moją pierwszą parę nie mogę zaliczyć niestety do udanych, zresztą sami zaraz zobaczycie. Przy okazji pokażę Wam, jak wyglądała trasa. W tym miejscu mamy linię startową. Na pierwszym prawym zakręcie mamy klipa po stronie wewnętrznej. Następnie mieliśmy szybką przekładkę oraz dosyć niebezpieczną zonę po prawej stronie. Następny clipping point był ustawiony dosyć dziwnie, gdyż znowu po wewnętrznej stronie. Tutaj widzicie zonę po lewej stronie. Jest bardzo długa, znajdują się tuż za nią betonowe klocki, które nie wybaczają błędów. Aby nie ścinać ronda, została postawiona kolejna zona po zewnętrznej stronie. Następnie należało zrobić rondo ponownie i kierować się ku mecie. Tutaj jest końcowa linia przejazdu, po której należało już wygasić drift.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Trzymałem się Karola bardzo blisko, więc kiedy on zaczął bardzo asekuracyjnie hamować do zony, nie zdążyłem zareagować i niestety wypchnąłem go z trasy. Po top 16 nie wiedziałem do końca, na jakim jestem etapie, ponieważ w teorii to ja zrobiłem błąd i to Karol powinien przejść dalej, aczkolwiek z powodu uszkodzenia Karolowi poszedł wahacz oraz miał jakiś wyciek z miski olejowej. Przekazał sędziom, aby mnie puścić dalej. Po pasie trafiłem na Dominika Kaplika, również w uturbionym E46.
Nice.
Ze względu na różnicę w dystansach udało mi się wygrać parę z Dominikiem. Top 4 trafiłem na Mateusza Atamana.
Mateusz popełnił dosyć krytyczny błąd. Zobaczmy z drona, co się stało. Następnie była dosyć ciekawa akcja. Sędziowie stwierdzili, że już po tym jednym przejeździe na pewno wygrałem i nie chcieli puścić nas z Dominikiem na kolejny przejazd. Jednakże jak obydwoje byliśmy mocno zapaleni do jazdy, po chwili perswazji udało nam się przekonać sędziów, aby puścili nas na naszą drugą parę. Wykorzystałem przewagę mocy oraz opon, przez co udało mi się wygrać z Mateuszem bez większych problemów. W finale A trafiłem na Sebastiana Fonfarę, który poprzednie zawody w Głogowie wygrał. Mateusz miał zaskakująco dużo przyczepności, więc chwilę mi zajęło, zanim go doszedłem. Jako że w moim lidzie prawie że odprostowałem, sędziowie zdecydowali na rerun.
Po dogrywce sędziowie stwierdzili, że już znają wynik, aczkolwiek przekażą go dopiero na koniec imprezy. Podczas ogłoszenia wyników okazało się, że jednak to ja wygrałem, także otrzymałem swój pierwszy puchar za pierwsze miejsce w drifcie. Także jest to dla mnie bardzo ważne osiągnięcie i mam nadzieję, że nie ostatnie.